Hej, siemano, z tej strony ja, Edzzi, i dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na kolejnym odcinku ze Skyblocka, dokładnie tak, kolejny odcinek ze Skyblocka i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie wielką farmę melonów, a przy okazji też otworzymy sobie skrzyneczki. Mam tutaj trzy klucze awka, dokładnie tak, ja wczyłem, no i trzy klucze awka zyskałem. No więc co, stawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, bo lecimy do dwóch tysięcy subskrypcji. No i co, lecimy z odcinkiem. Generalnie tak, mam netherite'owy miecz plus tutaj netherite'owe itemy i dropłem to z epickiej skrzyni, ponieważ z Discorda odebrałem sobie kluczyk. Jak widzicie tutaj, no, ilość bambusów jest wielka, a dzisiaj sobie tutaj po drugiej stronie zrobimy taką samą ilość melonów, więc myślę, że to jest dobra opcja i też te bambusy sobie zbierzemy, ale ja przygotowałem tutaj dwie skrzynki i za pomocą Selwanda sobie je sprzedamy. Okej. Okay. Czekajcie, bo czat bym sobie dał chociaż na trzydzieści. pięćdziesiąt jeden tysięcy, okej, czyli pięćdziesiąt jeden tysięcy i trzysta osiemnaście tysięcy. Uhuhu, dobra. Dobra, więc czat sobie mogę wyłączyć, a teraz sobie możemy iść na spawna, a bardziej na warba i możemy sobie tutaj otworzyć trzy klucze awka. Um, level, o, Rip Armor Trim i drugi Rip Armor Trim. Dobra, więc wróćmy sobie na wyspę i mamy tutaj Sentry i Rip. Okej, myślę, że dość spoko. A dodatkowo wydropiłem dwa beacony z skrzyni awka. Dokładnie tak. Więc no trochę się podziało, jak widzicie też mamy trzysta pięćdziesiąty level wyspy, chyba że trochę większy, ale czterysta dwudziesty drugi. A to dlatego, że też tutaj trochę bloczków dostawiłem, ale mówię, no na topce, no to hmm, jest stop. No to tak, jesteśmy na sto trzydziestym szóstym miejscu, bo byśmy potrzebowali tak z dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy, okej. No dobra, spoko, spoko. Więc tak, my się teraz zajmiemy pójściem do sklepu i zakupieniem sobie na razie grass blocka, bo chciałbym stack grass blocka tu wyłożyć, żeby to wszystko sobie pięknie urosło. Dobra, sobie stawianie na pięć dajmy i resztę sobie możemy zakupić dirta. No i pięknie, perfekcyjnie, więc stawianie na pięć i na razie lecimy z dirtem. No za dużo tego dirta no nie miałem, w sensie grass blocka, więc lecimy sobie z zwykłym dirtem. I skończył mi się dirt, więc sobie musimy go dokupić i możemy lecieć ze stawianiem. No i okej, cała jedna strona została wyłożona, więc teraz cała druga, czyli pewnie z E Q dirta jakoś pójdzie ponad, tak jak na to. I okej. Całość została wyłożona. I praktycznie sto tysięcy gemów poszło na dirta. Dużo. W ogóle zakupiłem też jeden Blaze Spawner, bo jak wam mówię, tutaj mamy tą pierwszą drogę. Tutaj sobie zrobimy spawner evoke-, evokerów, ta, Blaze'ów, ale no z tym jeszcze chwilę, bo pierwsze potrzebuję trochę gemów, żeby sobie tam surowce ogarnąć i ogólnie. I więcej spawnerów. I w sumie tanie emerald bloki, ty ja bym pokupował w sumie. Dobra, dwa staki kupiłem, ale teraz zróbmy sobie motyczkę, slaby z kobla, zakupmy sobie dwa wiadra wody. W sumie chodźmy sobie najpierw wyłożyć bloki. Sprawdźmy level wyspy. siedemset cztery.
I dobra, jak to będzie wyglądać? To będzie wyglądać tak. Tutaj w tym miejscu będzie woda. Tutaj będą seedsy, tutaj będzie pole, tu będą seedsy i tu będzie kolejna woda. W sumie najlepiej to by było tutaj już dół wyłożyć, mi się wydaje. Od razu emerald blokami. Dobra, powydaję wszystkie gemy najwyżej. I tak je odrobię. Klucz A F K pięć za osiemnaście tysięcy. No i trzy staki mamy i nasz stan gemów jest raptem siedemdziesiąt cztery tysiące. Ale odrobimy to jeszcze w tym odcinku. Teraz tak, tutaj sobie wylewamy wodę i tak cały czas. I z drugiej strony również. Na to sobie stawiamy slaby. Eee, nie tak. Oramy sobie tutaj ziemię i z drugiej strony również. I sadzimy sobie melony. I przyspieszamy wzrost bone mealem. No i pierwszy sektor farmy gotowy. Tutaj się ich zmieści dużo. Znaczy dużo, no trochę się zmieści, na pewno jeszcze hmm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no z osiem się zmieści takich sektorów, więc dość spoko. A, bo tu nawadnia, bo tu jest na cztery, dobra. Okej, no to w sumie dość spoko, więc możemy sobie zrobić później, lecz na razie ja sobie to wrzucę do Ender Chesta i lecimy zbierać bambusy. Dam sobie czat na trzydzieści, żeby zobaczyć, kiedy będzie otchłań. A, i mamy pół leku. I okej, cała farma została zebrana, zajęło mi to chyba z jakieś pół godziny, dwadzieścia pięć minut, ale śmieszne jest to, że mimo iż zbierzesz tą farmę, to jak skończysz ją zbierać, to można ją zbierać na nowo. Jak widzicie, skrzynek tu trochę jest i najśmieszniejsze jest to, że tu nie, ale te skrzynki tutaj są pełne. Te tutaj też, ta też, ta też, no i ta jest tyle. Więc teraz Celwandem sobie to sprzedajmy. I pół miliona gemów, dokładnie tak, z tej całej farmy. Z jednego obrotu. Dość spoko, aczkolwiek jak widzicie mamy melony. Mamy melony i do melonów przydałaby się dobra siekierka, więc sprawdźmy, czy jest jakaś na rynku. Jak nie, to pójdziemy zaenchantować. Jaka siekierka, ty! Ja to kupuję. Wiem, że gemy wydałem, ale fajna siekierka. Ale ja myślę, że na melonach sobie teraz trochę odbijemy, więc melony sobie możemy tutaj sprzedać. A ja nie odebrałem z tego co wiem dzisiejszego daily jeszcze, więc możemy iść sobie na spawna otworzyć kluczyk. I będzie trzeba jeszcze pozyskać yy, no z podwójną skrzynię właśnie bambus. Big spawner. Nie no, super, przyda mi się na pewno. Dobra, więc ja idę jeszcze na chwilę zebrać trochę bambusów, na szybciutko. I ja chcę mieć te pół miliona na dzisiejszym odcinku. Dobra, więc cała podwójna skrzynka. Pierwszy sobie oczywiście sprzedamy tą nadwyżkę. A teraz skrzyneczka. I pięćset dwadzieścia dwa tysiące, dokładnie tak gemów.
A jutro za daily nagrodę będziemy mieli dwadzieścia pięć tysięcy i w dzień siódmy trzydzieści tysięcy, dokładnie tak, pięknie. I co my tutaj mamy dla ręki? Aha, czy jakieś, czy jeszcze tajemnicza skrzynia będzie? Uhuhu. No fajnie, fajnie, nie ukrywam. I powiem tak, myślę, że na następnym odcinku zrobimy sobie test y, meloniarki. Dokładnie tak, postaram się tą meloniarkę dokończyć tutaj do końca, żeby ją na sam koniec zrobić. I zrobimy sobie test meloniarki. No, bambusy O P, z całego tego pięćset tysięcy O P. Dobra, tu w ogóle mamy efficiency, to sobie możemy podmienić, tam sobie możemy schować, a tu jest mój po prostu miecz, który sobie zrobiłem. No, więc y, dokładnie tak, tak to wygląda. Tutaj mamy trymy, trymy. No, powiem tak, jest epicko, jest cudnie, pięćset dwadzieścia dwa tysiące gemów, pół miliona gemów. I co? W następnym odcinku milion, a już nie zdążę, bo mam mały czad i nie widzę dokładnie tych e, liczb. No i myślę, że w następnym odcinku jest szansa na jakiś milion, może coś tego ten. Tego nie wiem, ale na pewno chciałbym może na tą siekierkę. Fajny by był Sharpness pięć na tą siekierkę. W ogóle O P siekierka totalnie. Tylko jeszcze łopata zostaje nam do zrobienia. I w sumie możemy iść teraz zrobić jeszcze łopaty, tak prawie na koniec odcinka. Zróbmy sobie, yy, nie wiem po co tyle, jak mnie tylko na dwie łopaty stać. Dobra, pyk. I lecimy sobie na spawna, a bardziej na workbencha. Połączmy sobie te dwie łopaty. I Silk Touch. Na rynku kupmy mending i nałóżmy sobie mending i nazwijmy sobie ją Dirt Destroyer. I pięknie, mamy super łopatkę. Jest pięknie, jest super. Co tutaj nie jest survival, tylko skyblock, skyblock. Co my tutaj mamy? A postawione bloki, dobra, to odebraliśmy, dobra. Ile w ogóle mamy bloków? Dobra, zniszczone bloki. No dużo, dużo mamy. I możemy sobie odebrać nagrodę za poziom. Pięknie. I już mamy trzydzieści tysięcy monet, więc no w sumie opłacało się wydać, bo i tak czy siak zaraz będziemy mieli tyle samo. No więc y, tak, w ogóle wartość bloku, wartość bloków. Y, jak to tutaj wygląda? Zobacz listę bloków. O właśnie, sto pięćdziesiąt diamentowe bloki, a emeraldowe bloki sto dwadzieścia pięć. Oblicz mi poziom wyspy. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Spoko. No więc co? To by było na tyle dzisiejszego odcinka, widzowie. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Ja go nagrywałem godzinę, już sześć minut nagrywam. No i co? Myślę, że było spoko. Zostawcie łapkę w górę i z dzwonem. Trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do usłyszenia już wkrótce i siemano!